Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana Pawła B. Odpowiadam na pana pytanie. Czego najlepiej życzyć Mikołajowi S. na urodziny? Czego najlepiej życzyć Mikołajowi S. na urodziny? Pyta pan Paweł B. Czego najlepiej życzyć Mikołajowi S. na urodziny? Mhm. Mhm. E, tutaj kwestie rodzinne bardzo jakby mi tutaj wchodzą w grę, tak. Karta dziesiątki kielichów mówi o rodzinie, e, o bliskości, takim cieple rodzinnym, o wsparciu, tak, czyli zdecydowanie według kart panu Mikołajowi S. Warto uwzględnić, tak, w tych życzeniach kwestie rodzinne, tak, szczęścia, radości w kwestiach, no właśnie, tak jak mówię, rodziny, czy to w kwestiach partnerskich, czy też w kwestiach w relacji pan Mikołaj dzieci, jeżeli je posiada, tak, bądź jeżeli planuje na przykład, to też gdzieś tam w takich e, stosunkach e, rodzic-dziecko, tak, ewentualnie właśnie w stosunkach również e, gdzieś tam z, z rodzicami pana Mikołaja, jeżeli, e, jeżeli posiada, również w kwestiach takich rodzinnych, typ, typowo rodzinnych, tak, jakieś więzy krwi rodziny, po, e, również powinowactwo, tak, te wszystkie obszary jak najbardziej są, jak najbardziej są do, do zrealizowania. Natomiast po kolei. Karta wyjściowa to jest ósemka mieczy. Ósemka mieczy mówi o takich mm, zahamowaniach, problemach, gdzieś tam problematycznych kwestiach, ale które są tylko i wyłącznie na poziomie głowy. Nie ma ich w rzeczywistości, nikt ich nie widzi, nikt nie wie o ich istnieniu, zaś na przykład pan Mikołaj no, ma gdzieś tam z tym problemy. Są różne kompleksy, lęki, niepokoje, zahamowania, wątpliwości, tak, ale tak jak powiedziałam, ich nie ma w rzeczywistości, czyli gdzieś tam. Czego życzyć? No, oderwania się od wszelkich niepokojów, które kłębią się w podświadomości bądź też w świadomości, ale o których nikt nie wie, a pan, tylko pan Mikołaj. Czyli oderwanie się od wszelkich blokad, zahamowań, problemów występujących no, tylko na poziomie głowy, tak? Niewidocznych dla otoczenia, ale gdzieś tam przeszkadzających w życiu, czy też no, problematycznych, tak? Wewnętrznych gdzieś tam kłopotach. W przeszkodzie mamy kartę dziewiątki kielichów i dziewiątki mieczy. Dziewiątka kielichów jest niby dobrą kartą, bo mówi o dostatku, o radości, ale dla mnie to jest karta maska. Czyli mówi o tym, że coś gdzieś tam jednak ukrywamy przed kimś, coś ukrywamy, zatajamy, nakładamy maskę. Zaś w sednie problemem jest dziewiątka mieczy, czyli e, złe doświadczenia z przeszłości, jakieś e, negatywne e, wpływy innych osób na nas, tak? Lęki, niepokoje, uzależnienia, e, nałogi, jakby negatywne relacje, stosunki z innymi ludźmi, jakieś ciężkie sytuacje, autodestrukcje, no to wszystko jakby takie, co jest negatywne, tak? To też nie, niedokończone sprawy jakieś, które się ciągną i ciągną i się zakończyć nie mogą, tak? Czyli mało tego, że mm, jakby oderwanie się od tych wszystkich lęków, niepokojów, to również mm, Zakończenia spraw, doświadczeń, zapomnienia o negatywnych wpływach, o negatywnych wydarzeniach z przeszłości. E, mm, I jakby, bo tu jest nakładanie maski, tak? E, jakby brak konieczności udawania kogoś, kim się nie jest. Po prostu pokazanie, czego życzyć, pokazania swojej prawdziwej twarzy, swoich prawdziwych potrzeb i zapomnienia o negatywach przeszłości, o złych doświadczeniach, o lękach, niepokojach, które gdzieś tam się pojawiają, tak? To jest bardzo istotne według kart. Co mam dalej? Czwórka mieczy. Czwórka mieczy mówi generalnie o tym, że czym się martwimy, również o chorobach, tak? Czy też fizycznych, czy też jakichś właśnie chorobach duszy, chorobach e, serca, takich e, metaforycznie mówię, tak? Gdzieś tam jakichś, nie wiem, rozterkach, tak? Targaniach, to o tym, że jesteśmy targani emocjami, tak? Przy tym, no to przy, oderwanie się od zmartwień, smutków, od rozterek wszelkich, tak? Bo tutaj to się bardzo mocno jakby pokazuje. Oderwanie się od tego, od bezsenności, od jakichś takich em, koszmarów, tak? Od, to mówię, od chorób, problemów, smutków, zmartwień, depresji, od tego, co jest jakby negatywne, oderwanie się od tego, oderwanie się od dyskomfortu, tak? Który gdzieś tam powoduje mm, bardzo często e, u nas e, sytuacje, które powodują dyskomfort, tak? I taki, no, smutki, bóle głowy, tak? Oderwania się od sytuacji powodującej dyskomfort i oderwania się w ogóle od tego uczucia dyskomfortu, tak? Oderwanie się od tego odrzucenia, porzucenia. No i bardzo dobrych, pozytywnych relacji z rodziną, z bliskimi, z przyjaciółmi, z otoczeniem. Bardzo dobrych stosunków właśnie w tych kwestiach rodzinnych. Kwestie rodzinne jak najbardziej, tak? Czyli podsumowując, według kart, czego najlepiej życzyć Mikołajowi S na urodziny? Oderwania się od i odrzucenia całkowitego wewnętrznych kompleksów, dysharmonii, smutków, wątpliwości, blokad. Oderwania się, oderwania się od e, negatywnych doświadczeń z przeszłości, od, nie, od niepokojów, tak, od lęków, ym, pokazania swojego prawdziwego oblicza, swoich prawdziwych potrzeb, ukazania tego, oderwania się od koszmarów, tak, od ym, negatywów wszelkich, od smutków, od chorób, od depresji, od jakby zmartwień złych, e, negatywnych doświadczeń, oderwania się od e, dyskomfortu i sytuacji powodujących dyskomfort oraz poprawy, e, a także bardzo pozytywnych, bardzo dobrych stosunków, e, relacji z rodziną, z bliskimi, z otoczeniem najbliższym, e, ciepłych, fajnych, pozytywnych e, po prostu relacji z rodziną. Także tego według kart najlepiej życzyć Panu Mikołajowi S na urodziny. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, samych pozytywnych zdarzeń. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.